Witam jeszcze raz. Mam nadzieję, że nie po raz ostatni. Teraz chciałbym Wam przedstawić pewną ciekawostkę, o której naprawdę niewielu z Was wie. Wiem o tym już od 4 lat. Sam oczywiście nie robiłem badań nad tym. Nie jest coś, co ja to śledziłem. Chciałem Wam to jedynie przekazać. <clears throat> Mianowicie chodzi tu o bardzo dziwną datę w kalendarzu hebrajskim. Ta data to jest 9. dzień miesiąca Av i chciałbym Wam o tej dacie coś powiedzieć. Czym jest ta data i dlaczego ta data stała się aż taka znacząca w tym, co się stało, w tym, co się na przestrzeni wieków działo z Żydami, <clears throat> w sensie negatywnym, w sensie prześladowań. I zaczniemy tu od końca, tak jak chrześcijański rabaj, który właśnie wszystko to złożył do kupy. Co prawda nie on jedyny, to i rabaje ortodoksyjni bardzo dobrze o tym wiedzą, dobrze znają tą datę, że zawsze im się coś złego dzieje właśnie w ten dzień, 9 Av, dlatego też wielu z nich często uważa, że Mesjasz przyjdzie na świat też 9 Av, aby załagodzić to wszystko, co do tej pory się działo właśnie 9 Av. A co się złego działo w 9 Av? A mianowicie od końca biorąc, weźmiemy czasy Hitlera. Podpisanie kary śmierci, zagłady Żydów właśnie było to w 42 bodajże roku podpisane właśnie w dniu 9 Av. Co jeszcze było w tej samej dacie, jest ta sama data powiązana jest też z połączeniem się Ferdynanda i Izabeli, powstania Królestwa Hiszpańskiego.
Co następnie za jakiś czas spowodowało inkwizycję hiszpańską. Nie podobało się po jakimś czasie Izabeli Ferdynandowi, że Żydzi są katolikami, ale nie, czy w ogóle nie wszyscy się na to zgodzili, a nawet ci, którzy się zgodzili, to wciąż nie są tak katolicy, jak oni by chcieli, więc zostali wygonieni z Hiszpanii. Data podpisania 9 Av, data podpisania właśnie tego papieru w historii Hiszpanii jest ponownie w kalendarzu żydowskim, wypada to 9 Av. Następnie przejdźmy do Francji. To był rok 1306, gdy kraj bankrutuje. Król Filip Uczciwy nie tylko szuka winy, bodajże to chyba on właśnie szukał winy i w krzyżowcach, w zakonie templariuszy, żeby jak najwięcej pieniędzy przejąć. Chyba to było w tych czasach. Więc to on likwiduje zakon templariuszy, mimo że oni go wspomagają, aby przejąć ich majątki. Ale nie tylko na templariuszach to się kończy. To się kończy także cierpią z tego powodu też Żydzi. Zabierają im majątki i też ich przeganiają. Dzieje się to 9 Av, podpisanie tego kontraktu. W Anglii rok 1278, król Edward też chyba to zaczyna się od problemów finansowych, zaczyna prześladować Żydów, nakłada większe podatki na nich, zabiera im majątki i w roku w 1290 wygania ich z Anglii, pozwalając im wziąć tylko to, co mogą ze sobą trzymać w rękach. 9 Av po raz kolejny. <clears throat> Co następnie, co jeszcze się ciekawego dzieje? Za pierwszym i drugim razem, gdy świątynia była zniszczona i zburzona, ta sama data, 9 Av. Kilka pogromów w Rosji, jakie nastąpiły, było to zawsze w 9 Av. Czasy krzyżowców. Papież Urban powołuje pierwszą krucjatę.
która to spowodowała takie wielkie spustoszenia na Bliskim Wschodzie. Ale za czym jeszcze ta krucjata doszła do Bliskiego Wschodu, zaczęto mordować Żydów, już ta krucjata zaczęła po drodze mordować Żydów, za czym jeszcze dotarli do Izraela, do ziemi Izraela. W ogóle gdy doszli już do Izraela krzyżowcy, tam nie tylko była wojna, tam nie tylko zginęli z ręki krzyżowców wyznawcy islamu, ale chrześcijanie i właśnie Żydzi. Tak więc ponownie data podpisania tego kontraktu 9 Av. <clears throat> I tak jak wcześniej wspomniałem, jednym i drugim razem jest to data, w której była zniszczona świątynia. Tak więc dlaczego akurat 9 Av? Otóż właśnie 9 Av Bóg z narodem żydowskim zawiera kontrakt. On im mówi, co będzie, jeśli będziecie wykonywać prawo, co będzie, jeśli prawa nie będziecie wykonywać. Więc <clears throat> czytamy o tym w Piątej Księdze Mojżeszowej, rozdział 28. To 28 rozdział, od 15 to się wszystko zaczyna, ale ja tylko przeczytam od 62 i mamy tutaj takie słowa. Pozostanie was tylko nieliczna garstka, którzy będziecie liczni jak gwiazdy na niebie. Którzy byliście liczni jak gwiazdy na niebie, czyli było was dużo, nagle jest was mało. Dlatego, że nie słuchałeś głosu Pana Boga Twego. A jak Pan radował się, wyświadczając wam dobro i rozmnażając was tak, radować się będziecie, gubiąc was i tępiąc. I zostaniecie wytępieni z ziemi, do której idziesz, aby ją objąć w posiadanie. I rozproszy cię Pan pomiędzy wszystkie ludy, Do końca, od krańca po koniec ziemi. I będziesz tam służył innym bogom, których nie znałeś, ani ty, ani twoi ojcowie, bogom z drewna i kamienia. Ale i u tych narodów nie będziesz miał wytchnienia. Czyli nie będziesz miał wytchnienia u tych narodów. Dlatego czytamy o tych wszystkich pogromach, o tych wszystkich datach, jakie były. Zawsze to był 9 Av. Dla przypomnienia. Ale i u tych narodów nie będziesz miał wytchnienia i nie będzie odpoczynku dla stopy twojej nogi, lecz Pan da ci tam serce zatrwożone, oczy przygasłe i duszę zbolałą. Życie twoje będzie ustawicznie zagrożone i lękać się będziesz nocą i dniem i nie będziesz pewny swego życia. Rano będziesz mówił, oby był wieczór, a wieczorem będziesz mówił, oby już było rano. Z powodu trwogi twego serca, która cię ogarnie i na widok tego, co będziesz oglądał twoimi oczami. Pan sprowadzi cię z powrotem do Egiptu na okrętach drogą, o której ci powiedziałem, że już jej nigdy nie zobaczysz i zostaniecie tam wystawieni na sprzedaż twoim nieprzyjaciołom, jak niewolnicy, jak niewolnice. Lecz nie będzie kupującego, nic ich nie będzie chciało. To są słowa przymierza, które Pan rozkazał Mojżeszowi zawrzeć z synami izraelskimi w ziemi moabskiej, oprócz przymierza, które zawarł z nimi na Horebie. Jeszcze tylko dla przypomnienia. Zobaczcie, że gdy Bóg powiedział, że Izraelowi da tą ziemię, a zabierze ją narodowi, który ją wtedy okupował, wtedy na niej mieszkał, powiedział Bóg, ja wam daję tą ziemię nie dlatego, że wy jesteście jej godni, ale dlatego, że ci, którzy na niej obecnie mieszkają, oni w ogóle się do niczego nie nadają, oni w ogóle nie są godni. Sposób ich życia jest karygodny. Dlatego musicie wytępić wszystkie ich bóstwa, aby was nie sprowadzały do tego, co te narody zrobiły. No i to chyba tyle. Dziękuję.